No fajnie zaczęliśmy to spotkanie, była walka, udało nam się wygrać pierwszego seta. W kolejnym doprowadziliśmy do równej końcówki, emocjonującej, jednak ją przegraliśmy. To nam troszkę podcięło skrzydła i w trzecim secie zaczęliśmy troszkę gorzej grać. No i Rzeszów nas, delikatnie mówiąc, zmiażdżył w tym secie. No i trener stwierdził, że może da pograć tym, co mniej grali. No i w pewnym sensie mu się to opłaciło, bo Max zagrał dzisiaj dobre spotkanie w ataku. Nie wiem, jaki procent wykręcił, ale naprawdę szacunek. Czwarty próbowaliśmy znowu nawiązać walkę, jednak już zespół Rzeszowa nam na to nie pozwolił.
No, przegraliśmy ten drugi set i przegraliśmy przez to tak naprawdę to chyba to spotkanie i gdzieś ten jeden punkt, który mogliśmy wywalczyć, bo gra nam się układała bardzo dobrze, graliśmy bardzo dobrze taktycznie, wykonywaliśmy wszystkie elementy, które sobie założyliśmy, zatrzymaliśmy środkowych na wybloku, więc grało nam się naprawdę fajnie i wszystkich tutaj ta gra mogła cieszyć, a nagle, i tak jak mówię, pękło gdzieś to wszystko, a drużyna Rzeszowa jest taką drużyną, że po prostu takie chwile naszej słabości wykorzystuje, ale będzie to na pewno dobra nauczka dla nas, bo zaczynają się play-offy i w play-offach już nie możemy takich błędów popełniać, bo po prostu będziemy skarceni tak jak to dzisiaj Rzeszów zrobił.
Jak widać, dzisiaj Krzysiek Wierzbowski pojawił się pierwszy raz na boisku. To fajnie, bo już jest jakaś zmiana, już jest jakaś opcja na przyjęciu. Niedługo Maciek Zajder wróci, więc na środku będzie kolejna opcja, choć dzisiaj Przemek Smoliński zagrał fajnie też. No powoli wracamy do siebie, odbudowujemy swoją formę i chłopaki wracają do zdrowia.
Psychicznie fajnie, fizycznie jeszcze bardzo, znaczy może nie bardzo, ale słabo, bo tak jak mówię, no jeszcze nie wróciłem do tego, co bym chciał pokazywać, gdzieś te nogi jeszcze tak nie noszą, nie ma tej szybkości, tej techniki, tego wszystkiego, co było przed kontuzją, ale naprawdę półtora tygodnia było dla mnie bardzo ciężkie, bo nie dość, że walczyłem ze sobą, to jeszcze z piłką, więc mam to już za sobą, ten najgorszy moment, teraz z każdym dniem myślę, że będzie coraz lepiej.
Ostatnie 2 tygodnie były bardzo ciężkie. Dużo biegania, praktycznie codziennie bieganie. Co drugi dzień siłownia, bo musimy naładować baterię przed playoffami.
Przygotowujemy się tak naprawdę już do play-offów, a to są takie przetarcia i cieszymy się, że na pewno, że to są ze zespołami bardzo dobrymi, bo pokazują nam, że każda chwila słabości będzie po prostu kończona tak, jak dzisiaj to się wydarzyło.